Witam serdecznie w odcinku, w którym zaproponuję pewną modyfikację tej przetwornicy symetrycznej, aby można było regulować wyjściowe napięcie symetryczne. Aby tego dokonać, potrzebne jest kilka elementów i tutaj mam wzór określający wartość napięcia wyjściowego i dokonam pewnej modyfikacji. Na płytce drukowanej w tym oto miejscu mamy rezystor R1 określający nam wartość napięcia wyjściowego. Wszystkie płytki tych przetwornic mają praktycznie rzecz biorąc identyczną konstrukcję i tylko ten rezystor konfiguracyjny określa nam napięcie wyjściowe. Przetwornicę 12-woltową i w tym miejscu oto jest ten rezystor R1. Wymienię go na potencjometr z wlutowanym w szereg rezystorem. Tutaj mam, może najpierw zaprezentujmy. Tutaj mam wersję 9-woltową i jest ona zasilana z ładowarki USB. Tutaj idzie przewód z zasilaniem. Mamy napięcie wejściowe 5 V, niecałe. I nawet możemy teraz rzucić okiem, jaki jest prąd spoczynkowy 4-5 mA, 5 tysięcznych ampera. Na wyjściu mam podłączony sondę od woltomierza i zobaczmy, jakie jest napięcie dodatnie. 9 V bez obciążenia i po drugiej stronie, tutaj się źle złapało, i minus 9. Jak widać, do końca bez obciążenia nie są symetryczne, ale mamy plus minus 9 V. I teraz dokonajmy tej oto modyfikacji. Dokonajmy modyfikacji, lutując w szereg rezystor 3 kOhmy oraz potencjometr. Mam tutaj potencjometr, akurat pod ręką miałem potencjometr o dużej wartości 100 kOhmów i 3 kilowy rezystor. W tym celu wylutuję rezystor R1. Nie będzie mi on już potrzebny. Mogę nawet zrobić zbliżenie. Rezystor jest odlutowany, a w jego miejsce wlutuję listwę Goldpin dwupinową.
Listwa Goldpin dwupinowa została przylutowana. Dzięki temu potencjometr będzie mógł być umieszczony oto na takich krótkich, standardowych przewodach. Tutaj mam te dwa przewody zakończone wtyczką, a do tego końca przylutujemy w szereg ten oto rezystor. Po co go przylutowywać? Ponieważ potencjometr w skrajnym swoim położeniu może mieć wartość zerową. A więc potencjometr wraz z rezystorem zostały już przylutowane i z powrotem uruchomimy miernik i konfigurujemy. Najpierw włożymy ten zestaw rezystor plus potencjometr. Już on jest. Napięcie zasilające czerwony, czyli plus, to do złącza V in, brązowy z masą do oznaczenia GND. I teraz zobaczmy, jak zachowuje się napięcie wyjściowe. Na sam początek może sprawdźmy tylko dla wyjścia dodatniego, jak się zachowuje to napięcie. I tutaj trzymając jedną ręką sondę pomiarową, drugą kręcę potencjometr i mamy możliwość regulacji napięcia wyjściowego do wartości nawet przekraczającej znamionowe parametry. Zobaczmy, jak jest dla strony ujemnej. I jak widać, tutaj ten potencjometr mam o większej wartości i zwiększył mi się zakres napięciowy. No już więcej nie będę przekręcał, chociaż to chyba do 60 V pracuje ta przetwornica.
I mam teraz ustawione około 103 kOhmy i mam napięcie wyjściowe 47 V. A więc oprócz jakby płynności, możliwości regulacji napięcia wyjściowego zwiększyliśmy jego zakres. Oczywiście dokonując takich już modyfikacji nie uwzględnia tego gwarancja, ale jesteśmy elektronikami i nie powinno przy tym koszcie stanowić to żadnego problemu. Mam nadzieję, że materiał był pomocny w celu zmodyfikowania tej przetwornicy. Dziękuję za uwagę, zapraszam.